Cześć, jesteśmy w siedzibie Maxton Design. Autko odstawiliśmy kilka dni temu po to, aby wszystkie splitery, które zostały dla nas opracowane do naszego Golfa 8R, przymierzyć. Idziemy zobaczyć, co z tym autem się dzieje i pokażemy Wam w końcu, jak będzie cały pakiet aerodynamiczny wyglądał do tego samochodu. Idziemy sprawdzić na halę, tam gdzie wszystkie sesje zdjęciowe są robione produktów i miejsce montażowe właśnie w siedzibie. Dzień dobry!
Cześć.
Cześć Konradzie.
Cześć, Patryk.
W końcu pogoda dopisała, przyjechaliśmy.
Tak.
Autko widzę nasze stoi.
No już powoli, powoli oglądamy. Będzie
Mów, opowiadaj, co tam masz dla nas.
Mam dla Was bardzo dużo, bo około 30 elementów mamy.
Wow!
Wiadomo, tutaj jest dużo tylnych bocznych splitterów z racji
Jeszcze raz, wszystko od początku może.
te warianty.
Tu widzę, są warianty samego przedniego splitera i mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
7.
Ja tam 8 widzę, bo jeszcze jest CNC.
7. Jeszcze 7 nie licząc tego CNC, tak?
Tak.
7 mamy tych termoforowanych. Dalej, mamy dokładki progów w 4 wersjach. Mamy też takie hybrydowe, jak tutaj widzisz. Już sobie pozwoliliśmy nawet
O! W Yarisie GR w pierwszy chyba widziałem to było.
Tak, w Yarisie mieliśmy coś takiego.
Montowaliśmy.
Tu sobie pozwoliliśmy użyć niebieskich śrubek z racji na niebieskie zaciski, tak, żeby to fajnie się komponowało.
Super. I też mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, piąte CNC.
4. Piąte CNC dokładnie.
Dobrze. Tylnych boków ile mamy?
Nie wiem, ja już się pogubiłem. Jest bardzo dużo ze względu na to, że mamy do
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
seryjnego dyfuzora.
Koło 10.
Tak.
Koło 10 elementów mamy tylnych boków.
Tak, jest ich dużo ze względu na to, że mamy do oryginalnego dyfuzora oraz do dwóch naszych, tak?
Ok.
W każdym wariancie musieliśmy je zrobić, dlatego ich wyszło troszkę. No co
Czyli tutaj troszeczkę nam się rozjeżdża ten pakiet, o którym mówiliśmy poprzednio. Czyli nie ma jakby street, race i tego waszego trzeciego, tylko tutaj będzie chyba poszerzone to o...
Wiesz co, z racji tego, że to jest Golf RK, no to już tutaj do tego chcieliśmy zrobić wszystko, no nie?
Stąd też czas, jaki był oczekiwania, no ale zdążyło się nawet <laughs> zielono zrobić.
Słusznie. Czas jest i tak akceptowalny, więc super. Myślę, że z tym pakietem nawet najbardziej wybrednego klienta będzie w stanie człowiek zadowolić. Dobra, mamy przednie splitery, mamy progi, mamy tylne boki.
Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Tak.
Widzę, są też CNC, tylny dyfuzor, plus tam jakiś element jest do tylnego dyfuzora, ale z tego co wiem, to jeszcze nie koniec.
Tak. Tamten to jest do oryginalnego.
Co jeszcze macie do tyłu nadwozia?
Mamy dwa dyfuzory, jeden już mamy zamontowany nawet na samochodzie.
Wow.
Tak to się prezentuje z tymi końcówkami większymi. Myślę, że jest fajnie.
One są średnicą bardzo podobne do Akrapowicza, więc to tutaj jak auto będzie wyposażone w pakiet Akrapowicza, to będzie wyglądać. Ale to jest właśnie coś, czego mi brakowało. O, i widzę, już zamontowany jest kap tak samo.
Lotka też już jest zamontowana. Dokładnie. Teraz nie widać jej tak dobrze, no bo samochód jest na podniesieniu. Aczkolwiek no, taki agresywniejszy się zrobił ten spoiler, mimo że on już jest sam w sobie oryginalnie taki agresywny, dosyć spory, no to tutaj jeszcze jest pociągnięty trochę bardziej, tak?
Mhm.
Także wygląda to, przynajmniej mi się wydaje, że fajnie, nie?
No dobra, to co? To będziemy zabierać się powoli za przymiarki tego.
Dokładnie.
Zaczynamy pewnie od przodów.
Dokładnie, pomierzymy. Pewnie od przodu sobie będziemy lecieć po kolei z przodami i sobie będziemy coraz to głębiej wchodzić w tył samochodu, no nie?
Czyli zaczynamy od tego najbardziej takiego neutralnego.
Dokładnie, jeszcze przodem. I coś takiego, czyli wypełnienie tego środka, tak?
Odstawcie proszę troszeczkę na dół, żeby pokazać właśnie widzom, jak to... Ale całkowicie zdemontujcie proszę. O, i teraz przyłóżcie. Czyli tu w tym momencie tylko sam środek jakby posuwamy do przodu. Jest to taki najbardziej subtelny spliter, który śmiało, myślę, mógłby być produkowany w fabryce Volkswagena, bo nie widać w ogóle, że to jest jakiś typowy chamski spoiler. No dobra, kolejny element. Tu jest rozwinięcie tej myśli, widzę. Też początek mamy podobny i tutaj jest pociągnięty do końca z bokami.
Że mamy pociągnięte.
To taki chyba jeden z takich bardziej będzie sprzedających się spliterów, bo to jest taka subtelna elegancja, na to mówię.
Dokładnie tak. Tak.
Takie coś dyskretnego, co...
Dokładnie, on tylko wypełnia po prostu wszystkie te wcięcia w zderzeniu.
Ale też linię tą fajną, bo mnie się osobiście ten element nie podoba w Golfie i to po prostu tak ładnie ten zderzak wypełnia do przodu. Dobra, mierzymy kolejny.
Ok.
No to już jest bardziej agresywny, tak? Już jest wysunięty do przodu. Już widać, że jest coś dołożone, nie?
Dobra, kolejny. O, tu jest taka hybryda, widzę. Tutaj jest połączenie tego wysunięcia i tutaj boki proste z wcięciem. No powiem Ci, Konradzie, że klient będzie miał nie lada zagwózdkę, żeby wybrać, bo praktycznie każdy spliter bardzo ładnie wygląda w tym samochodzie.
No myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, tak?
Myślę, że to już będzie kwestia indywidualna, bo czasami różna wysokość samochodu, felgi, kolor auta stanowią o tym, jak dany spliter pasuje do tego samochodu. A tu już taki bardziej racingowy spoiler.
Tak.
Ok. Coraz bardziej mamy wysunięte spoilery do przodu,
Tu już też jest na boku podniesienie lekkie, także takie imitacja takiej może skrzydełka.
do góry, tak. Typowy, typowy. Tu aż się prosi do tego splitera kanarcy te boki, dobrze na to mówię?
Tak, kanarcy.
Tak, do tego właśnie kanarcy by się przydały i to by było idealne uzupełnienie.
Kanarcy też mamy.
Co, jesteśmy na półmetku?
No mniej więcej. Na półmetku spliterów, tak?
Przedniego splitera, tak.
Dokładnie.
Okej.
W zasadzie różni się tym podniesieniem tutaj.
Też tą sekcją środkową tutaj chyba tym elementem się różni.
Troszeczkę tutaj, plus tutaj jest podniesiony.
No dobra. Więcej na pewno będziecie mogli zobaczyć, bo chłopaki zrobią obszerny materiał z każdej wersji wideo, także udostępnimy to też u nas na kanale do każdego z tych filmów. Pokazujemy tylko zarys tych splitterów. Ok. To jest po prostu wysunięcie, widzę, do przodu spoilera.
Tak. Ze sporymi noskami w sumie na środku.
Tak. No to idealny spoiler pod powietrze, bo jak koła by się schowały do środka, to kładzie się splitterem o ziemię i wypełnia.
Dokładnie.
O, a tu jest wersja Edition Szybcy i Wściekli.
Tutaj już mamy właśnie tę hybrydową.
Czyli to jest bardzo podobna koncepcja do tego, co przed chwilą było, z tym, że rozwinięta o...
Mamy tutaj te skrzydełka dokręcane.
Okej. I tu pewnie w gierze były czerwone, tu pewnie będzie z czasem dowolność wyboru sobie, czy będziecie w jednym kolorze robić?
Nie, tu już myślę, że klient będzie miał możliwość wyboru sobie tych nakrętek, także taka dodatkowa możliwość personalizacji, tak?
Okej. I zostało nam CNC, widzę.
Tak. To jest coś, powiedzmy, dla bardziej już takich osób nastawionych pod racing, nie?
Mhm. Powiem Ci, że wbrew pozorom ten spoiler naprawdę bardzo neutralnie wygląda.
Może jakby nie patrzeć, one są najbardziej subtelne ze względu na to, że nie mają jakichś tam przetłoczeń góra, dół, tylko są z płaskiej płyty.
Tak. No dobra.
Temu są też, wiesz, wytrzymałe bardzo.
Mamy przedni spoiler. Teraz idąc od końca, czyli to mamy na CNC.
Tak.
Czyli to jest tylko jakby przedłużenie tutaj.
Dokładnie, żeby dopełnić linii dookoła samochodu, prawda? Tutaj nie robiliśmy nic jakiegoś tam bardzo wystającego.
Moim zdaniem wygląda ślicznie.
Zachowania całej linii.
Powiem Wam, że ciężki wybór. Przed chwilą jeszcze myślałem, że tam jednego przedniego faworyta z ABS-u, a teraz przez chwilę chodzi mi po głowie to CNC, bo jest naprawdę bardzo ciekawe.
I tutaj mamy tą hybrydę z tym skrzydełkiem dokręcanym.
Mhm. To dopiero idealnie by wyglądało, tak jak Ci wspomniałem, mam we Wrocławiu też klienta, który też ma taki samochód właśnie na niebieskim samochodzie. To na pewno by dużo ciekawiej wyglądało. Mhm. Fajnie udało Wam się to zrobić, że nie wiem, czy to kamera pokaże. Ten próg nie jest prosty. On idzie tak w łuk troszeczkę i wasz spliter dokładnie idzie w ten sam sposób, że grafik wasz wykorzystał, tak, wykorzystał linię, proporcje.
Tak, jest zachowana linia.
Gdzieś tam kiedyś widziałem szczególnie, no macie już w Niemczech chyba konkurencję z tego co wiem i oni takie typowo płaskie te elementy robią, a to naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda.
Staramy się, wiesz, być krok przed konkurencją zawsze.
Ten próg raptem różni się tym, że ma właśnie te wcięcia tutaj. Tutaj jak masz tutaj na środku oryginalnego progu to wcięcie takie tutaj, no to właśnie jest zachowane są te wcięcia w tym miejscu.
Okej. Dobra, zostały nam ostatnie progi.
Tak.
To widzę jest najbardziej subtelna wersja.
No na to by wychodziło w zasadzie.
Tak.
Bardzo proste, delikatne.
No.
Coś takiego.
To mi się podoba bardzo.
Wiadomo, wiesz, te elementy wszystkie będą inaczej wyglądały, jak samochód będzie też postawiony na ziemi normalnie.
Obniżony, postawiony na kołach, tak. Ale to akurat wydaje mi się na ten moment jest mój styl. No dobra, zaraz podejmiemy decyzję.
No i co? Przejdźmy może na tył.
Czy te wszystkie tylne boki, co tutaj będziemy teraz mierzyć, pasują zarówno pod ten tylny dyfuzor? Ok.
Pod jeden i pod drugi mamy osobne. I pod oryginalny jeszcze jeden.
Ważna informacja.
Także tutaj
Czyli co nam do tyłu pasuje, co macie tylko, żeby tu pasowało. <clears throat>
to będą czekaj, ja sobie na pewno zobaczę.
To może by my ten CNC przyłożyli teraz.
Nie.
Tu są te boczki. Gdzie ona będzie?
Dobra.
Tu mamy hybrydę tą pasującą, tak.
Jaro, to jest dokładka RS1 czy RS2?
To jest RS2.
Tam jest jedynkę mam tam na tym.
Jest przerobiony.
Ok. No dobra, tak to wygląda. I co jeszcze mamy?
I jeszcze boczek bez.
Aha, czyli to sam bok bez...
RSD4 Jaro powinno być i RSD6.
Mówiłem chłopakom, śliczny ten spoiler jest, co do tyłu zrobiliście.
Tutaj mamy tą drugą wersję dokładki, tą, którą byłeś bardziej zainteresowany, patrząc po zdjęciach.
Tak.
No taka subtelniejsza na pewno niż tam, prawda?
Ale zdecydowanie bardziej agresywna od splitera fabrycznego. Tutaj te elementy dużo mniej widoczne, ta góra tutaj, teraz nawet bardziej te końcówki giną, mimo że one są chyba 105 mm, czyli są dosyć duże, a przy tym splitterze naprawdę nie widać wielkości.
Przeważnie robimy jeszcze dokładki z uwzględnieniem tego, że klienci często zmieniają końcówki wydechu na większe, tak? Także staramy się troszeczkę może...
Ale w tej szerokości nawet fabryczny wydech nie Akrapowicz jest to samo, bo wtedy są owalne, więc on tylko w tą stronę byłby niższy, ale na szerokość jest tak samo, więc myślę, że i tak do oryginalnej dokładki to będzie pasować.
No i do tego mamy te splitery tylne, boczne, no to tak jak wcześniej mówiłem, będą bardzo zbliżone wszystkie. One się będą różnić tylko dopasowaniem, designem będzie to samo. Z tym, że jednak każda dokładka już troszeczkę inaczej się tutaj układa, no i żeby to pasowało tak jak ma pasować, no musieliśmy zrobić do każdej wersji z osobna, tak? Dopełnienie całej linii, prawda? Co więcej, kanarcy już Ci pokazałem. Mamy jeszcze te właśnie śmieszne elementy, te takie pionowe.
Co może obniżymy na sekundę auto i pokażemy wtedy tylny kap.
Tak, chyba będzie najlepiej, no nie? I wtedy Ci od razu zaprezentujemy to.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how a touch can cause explosions? Rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Fly by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks, rise.
Mamy już cały pakiet zamontowany. Chłopaki przed chwilą skończyli montaż. Wybraliśmy wersję, jak ona się, Konrad, nazywa? Street Plus. Dla nas taka najbardziej subtelna. W skład pakietu wchodzi, może ty, Konrad, powiedz.
No to mamy spliter przedni, ten, który chciałeś, czyli ten taki bardzo subtelny. Dokładki progu również w tej wersji takiej najbardziej stonowanej. Dokładki tylne, boczne dedykowane do tej dokładki, którą masz teraz założoną.
Tak, czyli mamy zamontowany nowy tylny dyfuzor.
Dokładnie tak.
Plus tylne boki.
Dokładnie tak. No i cap spoiler, tak?
I cap spoiler, którego też zaraz pokażemy.
Którego teraz może nie widać aż tak, ale może jak go puścimy, będzie go widać. No i jak się podoba?
Zapowietrzyłem się, <coughs> przepraszam, ale Ja już troszeczkę z Spy Photo wcześniej widziałem po zdjęciach. Jestem zajebiście zadowolony. W sumie troszeczkę też zrobiliście te pakiety jakby pod moją wizję, bo wcześniej rozmawialiśmy, co bym chciał, co mi się podoba. Także szczególnie najbardziej mi zależało na tym kapie, na tylnym dyfuzorze i na naprawdę subtelnym przednim splitterze. Zobaczymy zaraz, jak auto się opuści.
Jak je opuścimy, no nie?
Tak, dodatkowo też
Wtedy będzie to widać na pewno lepiej.
na pewno pełen efekt będzie, jak auto też obniżymy. Już w przyszłym tygodniu będziemy auto obniżać.
Dokładnie tak.
Ja na ten moment jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Cieszę się.
Pewnie więcej materiału pokażemy z ogrywek tego auta niebawem.
Na spokojnie, nie? Jak go obniżycie, jakaś felga pewnie inna też do tego wleci, więc myślę, że wtedy całość będzie.
Póki co jeszcze nie mamy koncepcji, co jest najgorsze na początek układ hamulcowy, ale no na pewno coś się pojawi. Dobra, Konrad, serdecznie Ci dziękuję.
Dzięki również.
Jestem naprawdę zadowolony. Wbijajcie na kanał Maxton Design. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Ustawcie dzwoneczek, dajcie lajka. No i co? Do następnego razu. Cześć!
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.